Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę tego nie filmować.
To jest podsłuch. <laughs>
Bardzo interesujące.
Bardzo
Bardzo.
No tak, to jest...
interesujące kino. Bardzo, bardzo.
Poza tym wiesz, no sprawa jest, żeby to poczuć wewnętrznie, prawda?
Tak, tak.
To jest takie przedsięwzięcie, w którym jest i trochę humoru, i trochę jakiegoś smutku, i trochę jakiejś takiej próby przemycenia wrażliwości jakiejś fajnej, i trochę dramatyzmu, więc myślę, to wszystko, co jest w życiu zawarte.
To już jest serial kultowy. Barwne postacie, no piękne miasto, kino familijne. Jest to po prostu przyjemny, ciepły serial do oglądania dla całej rodziny w każdym wieku.
To jest taki trochę taki moralitet bez moralizowania, taka fajna, opowiedziana historia kryminalna z pewnym morałem, który nie jest wyłożony łopatą.
Robimy?
Co jest, panie komendancie?
Na żarty ci się zbiera? Wiesz, za te wykopki w lesie to ja powinienem...
Ale ja panu też kiedyś pomogłem.
No słuchaj, słyszałeś o tych napadach na sklepy?
No, każdy słyszał.
Poznajesz? Czy to może być Mauser 96C?
Może.
Jakby nie można było tego na podsynchronach zrobić.
Moja mama to by się dała pokroić za ten serial.
Ja myślę, że fenomen Ojca Mateusza polega na tym, że są świetnie skonstruowani bohaterowie. Jest postać główna, czyli księdza, który jest takim według mnie księdzem idealnym, to znaczy takim człowiekiem, którego chcielibyśmy spotkać na swojej drodze, takim, który wysłucha, który umie pocieszyć, jest rodzajem i spowiednika, i trochę mentora, jakiegoś bardzo ciepłego człowieka po prostu, który pomaga innym.
Ja zwykle buduję sobie każdą ze swoich postaci na podstawie tego, co wyczytam w scenariuszu i na podstawie tego, co mam gdzieś w przemyśleniach. Nigdy nie usiłuję odgrywać kogoś, kto jest jakimś rzeczywistym wzorem, dlatego że mam takie poczucie, że to wtedy jest troszkę wtórne, troszkę jest to takie małpowanie, a ja bym chciał, żeby to była postać gdzieś tak z wyobrażenia. Skojarzenia widzowie potem mogą mieć najprzeróżniejsze i to może być podobne do tej czy do innej postaci, natomiast ja nigdy nie staram się wzorować na kimkolwiek.
Witam księdza.
Witam, panie Mietku.
Może podwieźć?
Nie, nie, dziękuję.
Proszę księdza, ruszyliśmy ze sprawą tej Haliny Dolnej.
To znaczy?
Gibalski znalazł świadka, który był w wąwozie. Nad czym się wzorowałem, no. <laughs> Znajomi się śmieją, że na sierżancie Garcii. Może troszkę, ale ja jednak starałem się jednak stworzyć postać nieco bystrzejszą niż sam sierżant. Staram się mu jednak nadać trochę inteligencji, jakiegoś takiego właśnie swojskości. I ja uwielbiam tę postać, to na pewno. Jeszcze mi się po tych 100, 160 odcinkach nie znudziła. Ogórki małosolne.
Jeśli chodzi o samą postać, no wiadomo, ja się z nią już troszeczkę zżyłem. Ten kostium już troszeczkę do mnie przyległ. I go lubię, jest bardzo charakterystyczną, a przez to dosyć niebezpieczną postacią w sensie takiej kariery zawodowej, aktorskiej. Wiem o tym Oreście już bardzo dużo, aczkolwiek o niektórych rzeczach, chociażby o moim synku, do tej pory nie wiedziałem, teraz już wiem. I to jest fajne, fajne. Ja dostaję codziennie nowe życie, więc ciekawe. Tu jedynka do bazy, zrozumiałem, jedziemy.
Reżyserowi się podoba, jak my się miotamy. Ludziom to się w głowach przewraca, jak mają za dużo kasy. Ja bardzo lubię Natalię. To jest taka baba z charakterem, ale o wielkim sercu. Co zresztą, co w sercu, to na języku od razu. Bardzo często żałuje tego, co gdzieś jej się tam wymsknie, ale jest przekonana o swojej racji, więc idzie dalej. Jest w niej dużo dramatyzmu. Cały czas jednak opowiadamy o osobie, która szuka połówki swojej, która nie może znaleźć takiego szczęścia w miłości, bardzo do tego tęskni, bardzo tego potrzebuje, jak każdy z nas. Lubię ją za to jej poszukiwanie, za to niespełnienie. Lubię za to, że właśnie i pyskuje, no jest takim włoskim typem, charakterem, który się wścieka, za chwilę się śmieje, potem płacze, no mieni się wieloma barwami. Dla mnie takim bohaterem trochę zbliżonym do Natalii to między innymi moja babcia. Ja bardzo często używam pewnych sformułowań jej właśnie, mojej babci Marii. Ona jest lwowianką. Zaraz, zaraz, a to jest chyba ten kucharz telewizji.
Mikołaj Rębacki. A tak naprawdę to przedsiębiorca i to niebiedny, znawca kuchni, jak to się mówi, autorytet kulinarny. Konkurencja dla pani Natalio.
W tym serialu gram Mikołaja Rębackiego, takiego telewizyjnego kucharza i przedsiębiorcę gastronomicznego, drania strasznego. Więcej nie mogę powiedzieć, bo musiałbym was zabić potem.
Wybrzydzaj jeszcze tutaj na te wszystkie rzeczy, próbując sobie jedno, drugie i wiesz, możesz to tam robić tak po swojemu, tak jak było ten, czyli być taki dość obcesowy i nonszalancki w robieniu tego.
Obcesowy.
Tak. Mam to szczęście, że pracuję z profesjonalistami, nie tylko aktorami, ale i całą ekipą. Co do jednego tutaj członka tej ekipy. Jest to sprawna ekipa i nam się dobrze pracuje po prostu tutaj. Lubimy się wszyscy, więc to jest podstawa.
Dziękuję. Dzięki.
Fantastyczna atmosfera na planie, czyli ekipy, wszystkich filmowców, ekipę techniczną, którzy pomimo 6 lat współpracy nadal ze sobą współpracują. To jest bardzo ważne. Aktorzy, którzy się lubią, sprzeczają, to jest naturalne, ale to jest taka sprzeczka artystyczna, ale po prostu się lubimy, cenimy, mamy do siebie dużo szacunku.
Mamy bardzo fajną ekipę. Wszyscy się lubimy, wspieramy i nie ma takiego znużenia, które bardzo często się pojawia na planach zdjęciowych.
Brzydkie miasto, słabi ludzie. Nie, nie, przestańcie, bo później dopuścicie, ja wyjdę na durnia.
Będziemy kląć, to wtedy nie będą tego brać.
Będzie wszystko wypikane.
Aktorzy naprawdę są fantastyczni. Bardzo lubię tutaj przychodzić i bardzo lubię pracować na planie Ojca Mateusza.
Bolało?
Nie.
A ładnie powiedziałaś?
Tak.
Ładnie powiedziałam.
Ładnie powiedziałam.
No, no.
Dzisiaj gramy w Sandomierzu, pięknym Sandomierzu. Jest zimno, ale to nie jest nowina, no to po prostu ja to gram pół dnia tylko, także że to jeszcze luzik, natomiast te ekipy są tutaj od garderoba to chyba jest od 5:30 rano i kończymy, zdaje się, z tego co na planie czytałem dzisiaj, o 18 czy 19. Ale to nie jest dla nich pierwszyzna, to przecież jest jak Stalingrad, to po prostu jest dzień w dzień tak samo. No. Oni są dzielni naprawdę, ja to ich podziwiam, kurczę. Ja jestem zmarzluch straszny, ja już po pół dnia już bym chciał do kampera uciekać.
Hu, hu, hu. Zimno. Zimno.
Przeżywaliśmy tutaj już orkany, przeżywaliśmy nawałnice, burze śnieżne, ulewy, mrozy. Przeżywaliśmy tutaj na ulicach Sandomierza tak zwane koksowniki. No, dzisiaj może już niewiele osób pamięta, ale było coś takiego do grzania się na powietrzu. Więc dzisiaj nie jest tak źle, nie jest tak źle. Ale plener ma to do siebie, że trzeba się z nim pogodzić.
Dużym plusem jest to jednak, że to się dzieje w prawdziwych domach, w prawdziwych mieszkaniach, na tym rynku, w tym mieście, więc to jest na pewno ciekawsze i jest to od razu widać w jakości. Studio jednak od razu się rozpozna, że to jest tekturowa dekoracja, a tutaj zawsze jest to żywe i to jest fajne.
Maluję deski, które zawisną jako element scenograficzny w obiekcie sklep spożywczy, a w jednej z desek będzie wywiercony otwór i będzie on imitował ślad po kuli. Taki zabieg a la z Hollywood.
Przyjeżdżamy tu tylko na kilka dni, a jak wiemy, akcja tego serialu dzieje się w Sandomierzu. My większość sytuacji, że tak powiem, <laughs> udajemy w okolicach Warszawy, no ale niemniej jednak musimy pokazać te charakterystyczne miejsca dla tego miasta. Na jeden odcinek, który realizujemy przez 5 dni, przyjeżdżamy na jeden dzień do Sandomierza, czyli 4 w Warszawie, 1 w Sandomierzu.
To jest samochód, który jeździł na serialu jako samochód policyjny. No teraz nie wygląda na policyjny, ale są do niego przyczepiane magnesy z napisem policja i kogut na dachu, który znajduje się w bagażniku tego samochodu.
Dajcie znać, jak będziecie na pozycji.
Akcja.
Szukaliśmy dat zatrzymania, ale nic nie pasowało.
Aleksander Szarek, lat 57, dorabia sobie drobnymi naprawami. Łukasz to był jego jedyny syn.
Praca w podwójnej roli na planie jest niewątpliwie znacznie trudniejsza. To znaczy ja nigdy wracając po nawet najcięższym dniu jako człowiek, który gra konkretną rolę, nie jestem tak zmęczony jak po dniu, kiedy wracam w roli reżysera. Dlatego, że to jest kompletnie inne skupienie. Trzeba jednak ogarniać wszystkie elementy, które się na planie pojawiają, a nie tylko skupiać się na tym, co mamy do zagrania. A aktor tak ma. Różnica między reżyserem a aktorem właśnie polega na tym, że aktor ma pewien wycinek tej rzeczywistości do opanowania, a reżyser musi zapanować nad całością. No i chyba najważniejszą umiejętnością reżysera jest odpowiadanie na wszystkie, nawet najgłupsze pytania, na których nie ma odpowiedzi, ale trzeba odpowiedzieć zawsze, żeby samego siebie przekonać, że to tak ma być.
Jaki ja tu mam tekst? Sorry, przez... Jaki ja mam tam pierwszy tekst?
Mam taką zasadę, że nie zdradzam historii, jakie będą widzowie oglądać, dlatego że to trochę traci sens tak naprawdę. To trochę traci sens, bo jeżeli opowiemy o wszystkim, to też zainteresowanie jest trochę inne i przyznam szczerze, że ja nie lubię o takich rzeczach opowiadać, bo nie lubię widzom odbierać przyjemności.
Co, chce mnie ksiądz teraz przekonywać? Może nie chcę dać się przekonać, co?
Tak samo jak Artur Żmijewski nie może opowiedzieć, bo obowiązuje go tajemnica spowiedzi, tak ja jako inspektor policji odpowiem, że obowiązuje mnie tajemnica śledztwa. Ale na pewno będzie ciekawie, będzie barwnie, będzie krwisto, będzie niepokojąco, no będzie też tajemniczo, jak każdy odcinek Ojca Mateusza. I zabawnie.
Ale jak to robimy? W sensie ty chcesz, żeby to było wszystko na ruchu, tak?
Serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do oglądania nowych przygód Ojca Mateusza.
Stop, dziękuję bardzo, zrobiona scena.